Krzychu złap tam mu pomóż, bo on tam nie ciągnie tego.
Każdy, ja jestem od myślenia, nie od roboty, pamiętaj.
Bieg zostaw i weź podejdź złap.
Pa, pa, pa.
No pojebie potem, no.
Każdy harcerz wie, że komfort cieplny jest ważny, ale takiej knagi jeszcze nie miałem.
Jeszcze kawałek weź, bo
Sądzę, że nawet w Dąbrowie takiej nie mieli. Piękna knaga. No. Także
Tak to chujowo.
jakby ktoś pytał, czemu mam ponton, a nie jakiś tangiri, to tu macie odpowiedź. No. MK, co dzisiaj przygotowałeś?
Ja mam jakieś dwa śmieciowe słoiki, ale...
No to dla mnie, a dla was.
Ogórki są.
O?
Tylko dwa słoiki masz? Ale mam śliwkę nałęczowską.
Nie no, nie no, sądzę, że ta śliwka zapełni nasze brzuszki, no. Nie, to MK miał ten, narobił ty na YouTubie 100 filmików, jak dwa słoiki robił ty.
I przywiózł dwa słoiki. Myślałem, że ktoś coś przyniesie.
Jest takie urządzenie jak telefon, wystarczy wykręcić kombinację cyfr i odbieram ja. I ci mówię, a Deal pyta, kupić coś do żarcia? Ja mówię, nie, MK najebał słoików, jak ruskich rakiet, ty, będziemy jeść. Także gdyby ktoś miał coś do jedzenia, to możemy wysłać pineskę na miary GPS. Chętnie przyjmiemy jakiś kebab albo coś. Byle co. Dealmaster się odpłaci. O Jezu, prawie w torbę.
Oglądałeś troje?
Dobra, będzie już chyba tego, co? My nie przyjechaliśmy tutaj na piknik, tylko na łowienie.
Mało będzie.
No. No i mrówki dalej muszą jebać.